Namaste parafianie, witam was w tym jakże uroczy wieczór w kolejnym codziennym vlogu. To, że wczoraj nie było, nie znaczy, że zapomniałem, bądź mi się nie chciało, po prostu jakoś nie było o czym zbytnio opowiadać. A dziś, dziś jest. A mianowicie o tym, że strasznie dzisiaj lamiłem w Call of Duty, dlatego odcinka nie było. Tak źle brałem, że mówię, nie, to się nie nadaje do internetu. Nie wiem zupełnie czemu ja później miałem natchnienia chyba. No, przybył mi wczoraj nowy widz. Wczoraj czy dzisiaj? Nie wiem, gubię się w tym. Nie pamiętam jeszcze. Ale albo wczoraj wieczorem, albo dzisiaj jakoś w ciągu dnia. W każdym razie jestem z tego faktu zadowolony. Od dłuższego czasu nie było właśnie nowych widzów. Z ciekawych rzeczy jeszcze to, że pojawił się komentarz pod pierwszym filmem z Battle Realms, co mnie w ogóle zaskoczyło. Się tego nie spodziewałem. Czyli jednak ktoś, czyli znaczy dobrze zrobiłem, że zacząłem to nagrywać i wypadałoby to kontynuować. No ale niestety dzisiaj nie było znowu odcinka. Może zrobię go jutro, no bo jak wiecie, Skyrima nie ma. Na razie się skończył. E, co jeszcze? Jutro też może wrzucę Left four Dead dwa, albo jeszcze dziś. Zależy, jak to wszystko wyjdzie. Hmm. I hmm. myślałem nad jeszcze pokazaniem bitwy. Bitew własnych, bitew w Mount and Blade Ogniem i Mieczem Dzikie Pola, które nabyłem przedwczoraj. Hmm. Zacna wierzba. Prosta w swej budowie i uprawie, ale niezwykle grywalna. Co jeszcze by wam powiedzieć dzisiaj? Hmm.
W sumie nie wiem. A, to, że tym razem nie zapomnę dać materiał, y, jeden, adnotacji do Facebooka i adnotacji do materiałów, które, o których mówiłem w poprzednim materiale. Bo oczywiście zapomniałem. Tym razem to nie będzie. Miał być, wiem, że dzisiaj materiał z Omarancie, ale też go nie będzie. Strona tak zamula, że wejść na nią to tragedia, zalogować się, żeby mieć dostęp do potrzebnych mi informacji, to już w ogóle. No dobra. To dzisiaj byłoby na tyle przy tej pogadanki. Macie jakieś pytania, tematy, w których mógłbym opowiadać, piszcie w komentarzach, nie krępujcie się, lajkujcie, komentujcie i tak dalej. To żeby nie było dzisiaj tak nudno na kanale, ja lecę nabrać się Left four Dead dwa. Także trzymajcie się, moi drodzy, hejo.